Cześć, witam Was serdecznie na swoim kanale po raz kolejny. Dzisiaj chciałbym poruszyć, uważam, że dość istotną kwestię. Yy, może powiem też dlaczego, ponieważ po, od ostatnich filmów otrzymałem kilkanaście maili na temat e, sprzedaży e, swoich monet poprzez moich oglądających i pojawiło się tak naprawdę w czterdziestu procentach informacja w tym mailu, że sprzedają coś, ale chcieliby za to więcej, ponieważ jest to pamiątka po dziadku, po babci, bądź też mają jakieś połączenie z danym walorem, które po prostu chcą sprzedać. Kwestia jest taka, że w monetach, czy też przy sprzedaży czegokolwiek nie ma sentymentu. Nie możemy kierować się sentymentami, ponieważ dla danego waloru nie ma to żadnej wartości, jeżeli chodzi o moment sprzeda- sprzedaży danego aktywa. Jeżeli chodzi o sentyment, jest on tylko tak naprawdę ukierunkowany w naszą stronę, ponieważ dla nas na przykład ta moneta jest warta sto złotych, ponieważ jest to pamiątka po na przykład dziadku czy też babci. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ to, co tutaj widzicie, ma dla mnie ogromną wartość sentymentalną. Są to przedmioty, monety oraz zegarek, który możecie zobaczyć, którego nie sprzedam nawet za, powiedzmy, duże pieniądze, ponieważ łączy mnie z tymi e, rzeczami sentyment, tak? Więc nawet jeżeli zdecydowałbym się na to, aby na przykład sprzedać tutaj zegarek, zegarek Omegi, jeżeli ktoś z Was nie wie, to zegarki Omegi jest, były produkowane, czy też dalej są produkowane w Szwajcarii. Na przykład jego sama obramówka tutaj jest wykonana ze srebra, próby dziewięćset, więc jakąś tam wartość tego kruszca w środku mamy. Więc nawet jeżeli ten zegarek, powiedzmy, kosztuje pięćset złotych, tysiąc złotych, ja po prostu nie będę chciał go sprzedać. Jeżeli doszłoby do takiej sytuacji, że e, moje życie nagle zmienia się, tak, potrzebuję z jakichś, z jakichś powodów dużą sumę pieniędzy, sprzedaję wszystko to, co posiadam, nie otrzymam za to dwóch, trzech, czterech, pięciu, dziesięciu tysięcy, ponieważ to jest tylko wartość taka, jaką ten zegarek posiada, czyli ma ten kruszec, ma to jakąś wartość, powiedzmy, kolekcjonerską i tak naprawdę tylko tyle mogę za niego otrzymać. Narzucając sobie do tego wartość sentymentalną, ona nie ma żadnego znaczenia dla osoby, która ten zegarek ode mnie będzie chciała kupić. Więc bardzo proszę Was, pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie coś sprzedać, ale jest to dla Was coś ważnego, to na kupującym nie zrobi to żadnej różnicy, że jest to pamiątka, tak jak w moim przypadku. Te monety oraz zegarek są tak naprawdę pozostałością po moim zmarłym dziadku. Mam do tego ogromny sentyment, ale na przykład dla Ciebie, jako osoby kupującej, nie ma to żadnego znaczenia. Dla Ciebie na przykład tutaj olimpiady są warte między dwadzieścia pięć a trzydzieści dwa złote. Podobnie jest na przykład tutaj z trzydzieści lat P R L. A tutaj mamy na przykład Piłsudskiego z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, tak zwany Piłsudski Strzelecki, ponieważ tutaj widzimy troszkę inną odmianę.
Dla Ciebie jako kupującego ta moneta również będzie warta, nie wiem, sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści złotych. Dla mnie na przykład, o wiesz, to jest pamiątka po moim dziadku, chcę za to pięćset. No, niestety, ale to tak nie wygląda. Więc proszę Was, w momencie, kiedy na przykład chcecie coś sprzedawać i sytuacja Was do tego zmusza, że musicie to zrobić, to niestety nie oczekujcie, że osoba kupująca spojrzy na to Waszym okiem. On spojrzy na wartość kruszcu na przykład danej monecie, na przykład daną wartość numizmatyczną. Przełoży to na ceny rynkowe, przełoży na przykład na stan monety. Jeżeli chodzi oczywiście o wartość każdego z tych walorów, czy też tego zegarka, to jeżeli chodzi o wyceny, to tak jak wiemy, często bywa tak, że każdy zapłaci tyle, ile chce wydać. Ktoś będzie odnosił się tylko i wyłącznie do wartości srebra, ktoś spojrzy na przykład na to w taki sposób, że akurat tej monety, tutaj mam Hindenburga, po drugiej stronie będzie mieć swastykę, więc nie będę jej pokazywał, aby czasem YouTube mi czegoś nie zarzucił. Będzie patrzył tylko na przykład na wartości historyczne, wartości numizmatyczne i powtórzę się po raz kolejny, na przykład na wartość kruszcu. Albo też mogę jeszcze dodać taką sytuację, że na przykład komuś tej monety brakuje w kolekcji, to może nawet zapłaci dziesięć procent więcej niż są obecne ceny rynkowe, ponieważ akurat chce tą monetę u siebie. Ale bardzo Was proszę, w momencie, jeżeli chcecie sprzedać monety, czy nie wiem, zegarki, czy też jakieś inne rzeczy, które posiadają jakąś większą wartość, nie otrzymacie za to żadnej dodatkowej, dodatkowych środków, ponieważ mają one wartość sentymentalną. I tutaj na koniec, bo nie chcę Was tutaj też długo tym zanudzać, jeżeli posiadacie takie rzeczy, które mają dla Was wartość sentymentalną, nie potrzebujecie pieniędzy, to proszę, nie sprzedawajcie takich rzeczy. Trzymajcie je dla siebie, dla pokoleń. Ale tak jak wspominałem na samym początku, przy pieniądzach, przy inwestycjach, przy biznesie, niestety, ale nie istnieje według mnie coś takiego jak sentyment. Na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Jakby bardzo dziękuję tym osobom, które napisały do mnie, wysłały mi te oferty. Oczywiście wyjaśniłem im, jak na to, jak ja na to patrzę, jakie mam w tym temacie pojęcie. I aby jakby wyprzedzić troszkę przyszłość, to chciałem o tym opowiedzieć, że niestety dla kupujących sentyment z reguły, jak i nawet bardzo często, nie ma niestety żadnego znaczenia. Na dziś to już wszystko. Serdecznie Wam dziękuję za oglądnięcie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się. Cześć.